Możemy zaliczyć wywrotkę na plecy. E, taki ruch wyglądałby mniej więcej wtedy tak. Witajcie! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszeczkę o wspaniałym ćwiczeniu, jakim jest
Pistol squat. Jak sami wiecie, jest to ćwiczenie bardzo wymagające. Nie tylko polega na e, próbie siłowej, ale jednocześnie wymaga dużo mobilności oraz stabilizacji.
Ćwiczenie pistol squat jest niezwykle ważne w procesie rehabilitacji, na przykład po rekonstrukcji więzadła krzyżowego w kolanie. Wykorzystujemy go jako ocenę jakościową oraz ilościową na pewnych etapach rehabilitacji. Początkowo jako forma wytrzymałości mięśniowej, kiedy testujemy przysiad na jednej nodze do ławki, i pod koniec procesu rehabilitacji, kiedy wykonujemy już pełne pistol squaty, patrzymy, jak zachowuje się cała kończyna dolna.
A więc dzisiaj omówimy sobie najczęstsze błędy w pistol squacie oraz najczęstsze ograniczenia, które sprawiają, że ten ruch jest dla Was trudny. Jednym z częstych błędów, które w mojej opinii utrudniają e, ładnego pistola, jest to, że w pozycji startowej ludzie często podnoszą nogę za wysoko, przez to już wchodzą do tyłu pochylenia i idąc w dół walczą o to, żeby zostać z przodu. A więc żeby tego uniknąć, podnosimy piętę lekko i staramy się w, w miarę obniżania podnosić nogę do góry i wstając utrzymać ją w tej pozycji. To powinno Wam ułatwić pistola.
Pełna profeska.
Drugim, może nie błędem, ale warto mieć świadomość, że żeby utrzymać pozycję w pistolu, musimy starać się cały czas pchać wszystkim, co mamy do przodu. Czyli nie tylko nogą, ale także po zgięciu biodra staramy się pchać kolano, ręce, wszystko jak najdalej. I wtedy prawdopodobnie nie wywrócimy się na plecy.
Pistol squat jest bardzo wymagającym ćwiczeniem. E, aby go wykonać poprawnie, potrzebujemy dużych zakresów ruchomości w kilku stawach. Pierwszym, o którym opowiem, jest staw skokowy górny, gdzie potrzebujemy bardzo dużo zakresu zgięcia grzbietowego. Jeśli go nie mamy, ciężar ciała będzie się przechylał do tyłu, możemy zaliczyć wywrotkę na plecy. Taki ruch wyglądałby mniej więcej wtedy tak. Nie, no nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. To będzie...
No idealnie było. Tak właśnie wygląda.
I okej.
No dobra. Aby prawidłowo znaleźć się w dolnej pozycji przysiadu na jednej nodze, nasze biodro potrzebuje dużego zakresu zgięcia oraz rotacji wewnętrznej. Jeśli tego nam brakuje, osoba podczas wykonywania e, przysiadu na jednej nodze będzie swój tułów starała się przychylać w kierunku nogi, która e, ma właśnie takie ograniczenie. Czyli możemy sobie zasymulować to w ten sposób. Osoby wysokie oraz te, które mają ograniczone zgięcie kręgosłupa lędźwiowego, będą miały problem z utrzymaniem pozycji na dole przysiadu na jednej nodze, ponieważ ta właśnie pozycja wymaga od nich bardzo dużego tyłopochylenia miednicy i jednoczesnego zgięcia pleców. Czyli kiedy znajdą się tam na dole, prawdopodobnie e, środek ciężkości nadal będzie przesunięty w tył i nie będą w stanie utrzymać pozycji.
Kolejnym problemem, który pojawia się bardzo często na początku przygody z pistolem, jest moment, w którym jesteśmy w dolnej pozycji i czwórka nogi wyprostowanej po prostu spina się i dostaje skurczu. Dzieje się tak, ponieważ w, tym, w tej pozycji prosty uda musi działać w maksymalnym skróceniu i utrzymanie i generowanie siły jest po prostu dla niego trudne, więc wymaga to adaptacji i przygotowania. Jeżeli korzystacie z tego wspaniałego ćwiczenia, to zwróćcie uwagę na parę rzeczy, takich jak to, że jest to ćwiczenie, które jest bardzo wymagające dla stawu kolanowego i więzadła właściwego rzepki, więc zalecamy ostrożność w ilości powtórzeń. Bardzo często programuję pistol w ten sposób, że robię po prostu w nim dosłownie parę serii na cały tydzień, a siłę czwórki buduję sobie na przykład w innych ćwiczeniach. A jeżeli planujecie robić pistole na większą ilość powtórzeń w serii, pamiętajcie, że wymaga to troszeczkę dłuższej adaptacji. A oto przykładowe ćwiczenie, które stosuję w planie treningowym, żeby wzmacniać czwórę. Zależy mi tutaj na tym, żeby przednia noga miała dość mocne zgięcie w stawie kolanowym, a kolanem zakrocznym idę jak najniżej. Siłę czwórki, nogi, która jest w powietrzu, w dolnej pozycji, buduję sobie w ten sposób, utrzymując izometrię. Musicie też dostosować sobie strategię, czy wolicie mieć stopę w ten sposób, czy przepychać piętę do przodu. Przez to, że jesteśmy na stepie, możemy tą nogę utrzymać dłużej w powietrzu, nawet jeżeli będzie nam opadać ze zmęczenia.
Kolejnym ćwiczeniem, jakie możecie wykorzystać w planie treningowym, aby wzmocnić mięśnie ud, jest zakrok ze stepu, który swoją mechaniką będzie bardzo zbliżony do przysiadu na jednej nodze. No i staramy się wykorzystać fazę ekscentryczną, aby stabilnie te, ten ruch wykonywać.
Dynamiczne ruchy w górę.
Pamiętajcie też, że niestety nie wszyscy będą w stanie wykonać ładnego pistola i prawdopodobnie największy problem będą miały osoby bardzo wysokie.
Jeśli taki problem występuje, pomocna będzie podkładeczka podpięta. Przysiad na jednej nodze, w tym wypadku do ławeczki, jest bardzo pomocny w procesie monitorowania postępów rehabilitacji po A C L. Średnio gdzieś w okolicy trzeciego miesiąca testujemy po raz pierwszy taką osobę. Sprawdzamy, ile razy w danym czasie jest w stanie wykonać przysiadów na jednej nodze. Porównujemy to sobie z drugą kończyną. Pod koniec wspomnianego wcześniej procesu rehabilitacji po A C L, e, przysiad na jednej nodze świetnie się sprawdzi jako test jakościowy. E, czy osiągnęliśmy pełne zakresy zgięcia, e, kolana, <laughs> czy kontrola ruchu na jednej nodze jest już odzyskana oraz czy mamy odpowiednią siłę. Dajcie znać, czy korzystacie z tego ćwiczenia, może dźwigacie jakieś ciężary, napiszcie w komentarzu, jakie to są wyniki. Pochwalcie się.
Mamy nadzieję, że ten materiał przypadł Wam do gustu i jeżeli chcecie więcej tego typu informacji, zapraszamy Was do naszej grupy na Instagramie.
Pamiętajcie, żeby kliknąć subskrypcję, lajka i dzwoneczek.
Amen.